Odstaw. Tuj.
Ale sprankowo, ale sprankowo. Ale się wepchnąłeś, Matix, nieładnie.
Sorry,
Gdzie są moje dudy? A, tutaj.
Dzień dobry.
Ała, dostałem kulkę, oni do nas strzelają, Szymon.
Stójcie, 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 stójcie!
Jakiś tam leci.
Hita tylko!
Uwaga, leci sowem jakiś zbugowany. Wow, wow.
Co jest? Co jest?
Chłopie zbugowany, no wytyfy! Jaki full!
Jedna linia szarżuje.
Po prawej linia, po prawej linia!
Okej, teraz cztery linie odbiły, albo trzy na prawo, albo nawet cała frakcja.
Dziękuję za info, ale my mamy bardzo relevantne info w postaci zwiadu NATO.
Oni byli mięsem armatnim.
No to tyle przez lewo w lewo.
Kręglus.
Można.
Au.
Tuj cel, na artę. O, uwaga!
Właśnie się odsuwałem, jak nie zdążyłem.
Ale gdzie jest ta linia?
Chyba się w mrokach.
Tu są!
Tu to! Form po mojej prawej masz to. Dobra, nie, do kolejnego. Dobra, szybko ładuj, ładuj.
Daci?
Dobra, nie strzyj, dobra, teraz
Literalnie worek.
Ratatuj moment to jest, dobra, lecimy.
Ma tu jakichś zabawnych linii gdzieś? Co?
Dawaj w naszych.
Nie, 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 nie. Ja wtedy degrada dostanę, nie wy.
No.
Tym bardziej, dawaj, no ci pomogę. Gdzie oni są?
Nie, nie róbcie tego.
Live, panowie.
Przyzwyczaisz się.
Chodź. Chodź, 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 strzelimy sobie.
Ale ja nie mogę karabinu wyciągnąć.
No to udawaj, że stoisz. Po mojej prawej. Pluton.
Udawaj, że stoisz.
Z Pluton, Pluton, Pluton.
Dawaj defensywa. M_Rat, defensywa, proszę cię, proszę. Proszę, proszę. Tam,
biegnie, tam, biegnie do nas teraz, biegnie do nas.
dawaj, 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 dawaj.
I powinno ściągnąć jeszcze jakąś linię za nami.
Wracałem bronić arty.
Co? Kontrowersyjna opinia.
Ja bym tego nie robił personalnie, ale niestety <laughs> jest rozkaz z góry.
Dobra, przekażę.
Nie.
Ja bym zostawił Artę, żeby umarła.
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away.